A guten Erev Shabbos. W parszy tego tygodnia, w parszy Eikew, po raz kolejny czytamy na temat manny. Czym jest manna? Z jednej strony jest to niesamowity cud. Chleb z nieba. Każda osoba, która... Mm, yy, każdy według swojego smaku, według swojego gustu yy, czuł smak manny, czyli miała taki smak, jak ktoś chciał i była w takich ilościach, jak ktoś potrzebował, nie za dużo i nie za mało. Wydaje się to rozwiązanie idealne. Pomimo to wiemy, że Żydzi mieli z tym pewną trudność. No bo przecież jeżeli mam wystarczy tylko tyle, ile potrzebuję, a nie więcej, to nie daje mi to tego poczucia nasycenia, zaspokojenia się. Rebe mówi, manna uczy nas czegoś niesamowitego na temat yy, nas samych. Z jednej strony osoba bogata zawsze lubi mieć to poczucie kontroli nad wszystkim. Mam wystarczająco, mogę sobie na to pozwolić. Manna tego nie daje, jest tylko i wyłącznie zależna od nieba. Sprawiedliwi dostawali ją koło domu, ci, ci pośrodku dostawali ją, musieli po nią pójść i była, musieli ją lekko przygotować, a ci niegodziwi musieli iść daleko i przygotować ją od początku. Czyli z jednej strony jest kompletnie niezależna ode mnie. Z drugiej strony widzimy, że osoba biedna, która często do, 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 jak to się mówi, musi zmierzyć się z trudnościami losu, musi pamiętać, że trudności losu są również od, od, od Hashem i wszystko koniec końców prowadzi nas ku lepszemu dobru. I to jest drugie spojrzenie na mannę, że wszystko to, pomimo jej wspaniałych cech charakteru, czasami nie umiemy tego docenić. I tego uczy nas manna, żeby z jednej strony nie polegać tylko na, tylko i wyłącznie na sobie, na swoim instynkcie, na tym, jak to Tora mówi, kochi w ocemedi, moja siła i praca moich rąk. Musimy pamiętać, osoba bogata musi pamiętać, mieć wiarę w Hashem, że w to, co przychodzi, jest od Niego, a nie od nas samych. Z drugiej strony osoba biedna musi pamiętać, że właściwe spojrzenie na to wszystko, co dostajemy w życiu, jest, że jest to dla nas dobre, nawet jeżeli nie, nie, nie ma to w sobie takiego charakteru. Innymi słowy, wymaga to od nas wyjścia z samych siebie, pozostawienia naszych przyzwyczajeń sobie i zdania się na Hashem. I tego uczy nas manna w parszy Eikew. Good Shabbos.